Cześć wszystkim! W tym odcinku przedstawimy Wam, na czym polega zabezpieczenie miejsca zdarzenia, bezpieczeństwo własne oraz badanie ABC. Każda osoba ma obowiązek w sytuacji zagrożenia zdrowia lub życia udzielić pierwszej pomocy osobie tego potrzebującej.
Co jest? Kamil, chodź tu!
Przed udzieleniem pomocy powinniśmy wpierw upewnić się, czy osobie poszkodowanej, jak i również nam udzielającym pomocy, nie zagraża żadne niebezpieczeństwo. Rozumiemy przez to m.in. zabezpieczenie miejsca zdarzenia z wykorzystaniem osób postronnych oraz dostępnego sprzętu. A w sytuacji, gdzie występuje zagrożenie życia, jak przykładowo samozapłon auta, płonący lub walący się budynek itd., powinniśmy taką osobę jak najszybciej ewakuować z miejsca zagrożenia.
Dawid, biegnij po apteczkę. Kamil, zadzwoń po karetkę.
Halo, pogotowie? Pod szkołą podstawową w Gładyszowie doszło do wypadku. Jest jedna osoba poszkodowana. Nazywam się Kamil Nowak. Proszę o szybki przyjazd.
Bezpieczeństwo miejsca zdarzenia to nie wszystko, o czym musimy pamiętać. Większość apteczek pierwszej pomocy, takich jak samochodowe, szkolne, mają w zestawie wyposażenie ochrony podstawowej. Przed rozpoczęciem udzielania pierwszej pomocy musimy również zadbać o bezpieczeństwo własne. Jeżeli tylko mamy taką możliwość, nałożyć okulary ochronne. A oprócz tego odkazić dłonie oraz założyć na nie rękawiczki jednorazowe. Czynności te wykonujemy celem zmniejszenia ryzyka zakażenia poprzez kontakt z krwią i wydzielinami poszkodowanego. Gdy już mamy pewność, że nam oraz osobie poszkodowanej nic nie grozi, możemy przystąpić do udzielenia pierwszej pomocy. W pierwszej kolejności oceniamy stan przytomności u takiej osoby. Podchodzimy do osoby poszkodowanej od strony nóg, przyklękamy obok niej, a następnie delikatnie łapiemy za ramiona, jednocześnie zwracając się do niej z pytaniem typu: czy pan, pani mnie słyszy? Jeżeli odpowie, zadajemy kolejne pytania, aby uzyskać przydatne informacje, na przykład: jak się nazywa, czy pamięta, co się stało? Jeżeli osoba jest nieprzytomna, przystępujemy do badania ABC. Najpierw musimy sprawdzić, czy u osoby poszkodowanej nie ma ciała obcego w ustach. W przypadku stwierdzenia takiej okoliczności ciało obce usuwamy.
Dawid, udrożnij drogi oddechowe.
Gdy już to zrobimy, możemy wziąć się za udrożnienie dróg oddechowych, czyli tak zwane A. W przypadku osób urazowych stosujemy tak zwane luksowanie żuchwy, czyli wysunięcie żuchwy poszkodowanego do przodu. Wykorzystujemy ten sposób w przypadkach, gdzie mechanizm zdarzenia może wskazywać na uszkodzenie rdzenia kręgowego, jak przykładowo wypadek komunikacyjny, osoba leżąca przy schodach itd. W przypadku osób nieurazowych, to znaczy w sytuacji, jeżeli osoba poszkodowana w naszej obecności straciła przytomność i nie doznała urazu, udrażniamy drogi oddechowe poprzez odchylenie głowy do tyłu. Następnie sprawdzamy oddech, czyli tak zwane B. Oddech sprawdzamy przy pomocy trzech podstawowych zmysłów. Musimy go czuć, widzieć oraz słyszeć. Sprawdzamy go przez 10 sekund. Jeżeli w tym czasie osoba poszkodowana oddycha, możemy przejść do kolejnego kroku, którym jest sprawdzenie tętna poszkodowanego, tak zwane C. Polega to na uciśnięciu tętnicy szyjnej oraz promieniowej w jednoczesnym momencie na czas również 10 sekund. Jeżeli w tym czasie tętno poszkodowanego będzie wyczuwalne, przechodzimy do monitorowania stanu poszkodowanego oraz czekamy na przyjazd pogotowia ratunkowego.